Jak rozpoznać swój bliźniaczy płomień? Trzecia część porad, dwie poprzednie znajdują się w poprzednich filmach. Porada numer 8. Masz poczucie, że ta osoba się do Ciebie przybliża lub oddala. Zależnie od tego, jak daleko od siebie jesteście, będziesz odczuwać konkretne emocje. Może być tak, że jeżeli jesteś daleko od swojego bliźniaczego płomienia, będziesz odczuwać silny smutek i tęsknotę, nie wiadomo dlaczego. Natomiast jeżeli Twój bliźniaczy płomień będzie się do Ciebie fizycznie przybliżał, możesz mieć poczucie takiej wewnętrznej radości. W moim przypadku wyglądało to w ten sposób, że jeżeli na przykład ta osoba oddalała się ode mnie na dużą odległość, bo leciała za granicę, to po pierwsze ja czułam bardzo silny smutek i wręcz takie poczucie, że powinnam tą osobę gonić, że powinnam nawiązać kontakt, że ta osoba mi się wymyka, że ją tracę. Natomiast podczas pobytu tej osoby za granicą, daleko ode mnie, czułam smutek bez powodu, bardzo silny smutek. Często były też takie sytuacje, że ja nagle miałam ochotę, że chciałabym wylecieć na przykład w tamto miejsce. Nie wiadomo dlaczego. Nawet jak nie sprawdzałam, gdzie jest ta osoba, bo obecnie tego w ogóle nie robię, to mam czasem takie poczucie, że chciałabym się znaleźć tu czy tam, nie wiadomo dlaczego. Twoje ciało może także odczuwać to, że twój bliźniaczy płomień się do ciebie fizycznie przybliża. W moim przypadku wyglądało to w ten sposób, że miałam takie poczucie, jakbym wewnątrz w klatce piersiowej miała kuleczkę, piłeczkę, która dosłownie skacze z radości. Porada numer 9. Jeżeli ta osoba jest krytykowana, jeżeli jest hejtowana, to ty to czujesz. Tak samo jeżeli w przypadku tej osoby po prostu dzieje się coś złego, jeżeli ta osoba jest smutna, to ty również możesz odczuwać ten smutek. Objaw numer 10 to sny z bliźniaczym płomieniem, które się nie kończą, powiązane z takim poczuciem przybliżania się i oddalania. Często właśnie mamy takie poczucie, że ta osoba nie to, że nam się śni, to jeszcze zanim nam się śni, to potrafi się do nas po prostu przybliżyć, a potem oddalić. I my raz chcemy ją złapać, raz chcemy, jak jesteśmy zdenerwowani, to chcemy ją wykurzyć, raz chcemy ją znowu gonić. I tak naprawdę mamy takie poczucie, że jakby ta dusza, jakby ta osoba się do nas przybliżała i oddalała. I często też w tym etapie pojawiają się różnego rodzaju sny. O snach dokładnie mówię na innym nagraniu, natomiast mogą to być też takie charakterystyczne sny, w których rozmawiasz z tą osobą, po prostu rozmawiasz. I możesz nawet tych rozmów nie pamiętać, ale po prostu tak jakby dusza się komunikowała. Ciąg dalszy objawów w kolejnym nagraniu.